Książka Moc uzdrowienia Pana Boga. Rozdział ósmy. Rozdział ósmy. Zaczynam rozumieć uczucia. Wszystko, co dzieje się na ziemi, to nie przypadek. Każdy z nas jest tu z jakiegoś powodu. Pan Bóg wie, po co i kiedy, a my dowiadujemy się o tym we właściwym czasie. Teraz już czuję i rozumiem, że nasze życie to część większego planu Boga. Każdy dzień, każde wydarzenie, zarówno te radosne, jak i trudne, zostały zaplanowane wcześniej. To my, ludzie, poznajemy je stopniowo, we właściwym momencie. Chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że jestem pewien tego, co mnie spotkało. Jestem szczęśliwy, że przeżyłem to, co wydarzyło się podczas operacji i że mogę doświadczać tego, co dzieje się teraz. Rozumiem, że te trudne wydarzenia musiały się zdarzyć, abym mógł otworzyć oczy, aby przemyśleć, dostrzec i potwierdzić, że Bóg jest z nami. Teraz to czuję. Teraz to rozumiem. Wiem, że może to zabrzmi dziwnie, ale niczego nie żałuję. Jestem wdzięczny za to, co mnie spotkało. Widocznie potrzebowałem aż takich przeżyć, aby poczuć i zrozumieć. Poznałem tylu wspaniałych ludzi i doświadczyłem tak wiele dobra w swoim życiu, a przeczuwam, że to dopiero początek. Dlaczego chcę o tym napisać w mojej książce? Bo to książka dla Boga i dla was. Chcę podziękować Bogu i jednocześnie podzielić się tym, co przeżyłem. Chcę pokazać wam, co poczułem, czego jestem pewien i jeśli wy także to zrozumiecie, wasze życie stanie się piękniejsze. Chcę się z wami podzielić jeszcze jedną ważną rzeczą. Jak radzę sobie z trudnymi emocjami? Każdy z nas czasem złości się, martwi, czuje bezsilność wobec sytuacji, które chciałby zmienić. Ale wystarczy, że przestaniesz z tym walczyć na siłę. Powiedz: Boże, ufam Ci. Poproś i pomódl się, aby to On się tym zajął, a wtedy sam zobaczysz, jak problem zacznie znikać. Znajdziesz rozwiązanie. Coś pozytywnego wydarzy się wokół ciebie, a to, co cię martwiło, przestanie mieć znaczenie. Dlaczego o tym piszę? Bo to zawsze działa. Jeśli to zrozumiesz, każdy twój dzień stanie się wspaniały. I też zapragniesz za to podziękować.